Dobry wieczór Państwu. Informacje dziennika rozpoczynamy od wiadomości krajowych. W Urzędzie Rady Ministrów odbyła się narada wojewodów i prezydentów miast z udziałem członków rządu. Jej celem było nakreślenie planu realizacji postanowień Krajowej Konferencji Delegatów PZPR oraz Kongresu ZSL. Obradom przewodniczył pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Partii, prezes Rady Ministrów generał armii Wojciech Jaruzelski. Zadania dla rządu, administracji i przemysłu wynikające z ustaleń Krajowej Konferencji Delegatów PZPR przedstawili wicepremierzy Zbigniew Messner i Zbigniew Szałajda. Wiceminister finansów Witold Bień zapoznał zebranych z działalnością prywatnych zakładów produkcyjnych i usługowych.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
A minister rolnictwa i gospodarki żywnościowej Stanisław Zięba przedstawił najpilniejsze zadania stojące przed administracją w dziedzinie rolnictwa.
Kiedy przed nami długa droga, pod górę, trudna droga, musimy ją przejść.
W czasie narady głos zabrał także wiceminister spraw wewnętrznych generał brygady Lucjan Czubiński, który poinformował o sytuacji społeczno-politycznej i działaniach Komitetu Rady Ministrów do spraw przestrzegania prawa, porządku publicznego i dyscypliny społecznej.
Dzień po dniu katolicki głos w naszych domach.
Obrady podsumował premier generał armii Wojciech Jaruzelski.
Bóg zapłać, to wszystko jest dzięki wam. I zaczynamy mszę świętą.
Bezpośrednio po naradzie wojewodów rozpoczęło się posiedzenie Rady Ministrów. Posiedzenie trwa.
Przedstawiciele organizacji partyjnych zakładów pracy województwa legnickiego zebrali się dziś w Lublinie w celu omówienia zadań wynikających z Krajowej Konferencji Delegatów Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W spotkaniu uczestniczył członek Biura Politycznego, sekretarz Komitetu Centralnego PZPR Tadeusz Porębski.
Od gdyńskiego Klimoru, producenta okrętowych urządzeń chłodniczych i klimatyzacyjnych, nawet najlepsi mogą się uczyć, jak wychodzić z kryzysu. Co więcej, jak początkową klęskę przekształcić w końcowy sukces. Kiedy 3 lata temu zamówienia przemysłu stoczniowego spadły o przeszło 30%, załoga z inicjatywy zakładowej organizacji partyjnej postanowiła poszerzyć wachlarz produkcji o urządzenia na potrzeby lądowe, głównie dla szpitalnictwa.
Aby zdobyć zamówienia, trzeba było jednak wygrać rywalizację z oferentami zagranicznymi. Dokonano tego szybkością działania. Na przestawienie produkcji wystarczyły zaledwie 3 miesiące. Jak i konkurencyjnymi cenami. Dla przykładu klimatyzację dla Centrum Zdrowia Dziecka, na którą zamierzano wydać 580 tysięcy dolarów, Klimor wykonał za 36 milionów złotych. Nagrodą był odpis dewizowy i kolejne poważne zamówienia, m.in. dla Szpitala Pomnika Matki Polki i na budowę metra. Wysokie zyski załoga Klimoru zapewnia sobie lepszą gospodarką surowcami i energią. Samo tylko lepsze wykorzystanie blachy przyniosło do tej pory oszczędności rzędu 20 milionów złotych. Obecnie przyszła kolej na wdrażanie następnego etapu programu oszczędnościowego.
Rozpoczęliśmy proces odchudzania naszych wyrobów i tak dla przykładu nasze centrale klimatyzacyjne, które w obecnej chwili ważą w dużych wielkościach, oczywiście do 900 kg, wdrażamy do produkcji nowe, które będą ważyły do 400-460 kg, także około 50%. Ponadto eliminujemy drogie materiały, jakim jest na przykład tutaj lód srebrny, innymi, ale również zabezpieczającymi jakość, uznanymi przez towarzystwa klasyfikacyjne, jak Lloyd Register of Shipping lub Polski Rejestr Statków.
Otrzymaliśmy komunikat o posiedzeniu Rady Państwa. Rozpatrzono m.in. informację komendanta głównego Milicji Obywatelskiej o stanie ładu i porządku publicznego, a także informację o działalności Sądu Najwyższego i Naczelnego Sądu Administracyjnego. Omawiano także działania resortu sprawiedliwości oraz realizację przez Prokuraturę Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej zasad postępowania ułaskawieniowego.
W Warszawie odbyła się dziś międzynarodowa konferencja poświęcona sprawom wyżywienia i pokojowej współpracy.
Sala kolumnowa Sejmu. W obradach, którym przewodniczył prezes NKZSL Roman Malinowski, uczestniczyło 19 delegacji reprezentujących partie i organizacje chłopskie z 13 krajów Europy, Azji, Afryki i Ameryki Łacińskiej. Większość uczestników spotkania to członkowie delegacji uczestniczących w zakończonym wczoraj Kongresie Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego. Tematem spotkania był problem wyżywienia. W dyskusji podkreślono, że żywność nie może być bronią w stosunkach międzynarodowych. Należy się raczej zastanowić, w jaki sposób tę broń najskuteczniej wykorzystać dla dobra ludzkości. W dzisiejszej konferencji uczestniczyli członkowie Biura Politycznego, sekretarz Komitetu Centralnego Partii Józef Czyrek, minister spraw zagranicznych Stefan Olszowski, sekretarz Komitetu Centralnego Zbigniew Michałek, a także wiceprzewodniczący Centralnego Komitetu Stronnictwa Demokratycznego Jan Paweł Fajęcki.
W czasie spotkania głos zabrał minister spraw zagranicznych Stefan Olszowski. Stwierdził m.in., że szczególnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa kontynentu europejskiego jest rozmieszczenie nowych amerykańskich rakiet jądrowych w Europie Zachodniej. Nie możemy pozostać obojętni wobec faktu, że amerykańskim planom rozmieszczenia nowych rakiet towarzyszą rewizjonistyczne wypowiedzi niektórych oficjalnych osobistości zachodnio-niemieckich, sugerujące tymczasowość obecnych granic Polski i innych państw socjalistycznych. Wierzymy, powiedział Stefan Olszowski, że istnieje możliwość powrotu do rzeczowych rozmów i szerokiej współpracy.
Wymaga to poczucia realizmu i odpowiedzialności rządu i przywódców państw. Wola rzeczywistego porozumienia spotka się zawsze z pozytywną reakcją Polski i innych państw socjalistycznych. Uczestnicy spotkania partii i organizacji chłopskich przyjęli dokument końcowy. Wyrazili w nim zaniepokojenie potęgującym się wyścigiem zbrojeń, będącym następstwem militarystycznego kursu najbardziej agresywnych sił imperializmu. W chwili obecnej, czytamy w dokumencie, nie ma ważniejszej sprawy niż uchronienie ludzkości przed wojną termojądrową, która doprowadziłaby do całkowitej zagłady życia na Ziemi.
W Warszawie odbyło się 14. plenarne posiedzenie Centralnego Komitetu Stronnictwa Demokratycznego. Obrady prowadził przewodniczący Centralnego Komitetu Stronnictwa Demokratycznego Edward Kowalczyk. Omówiono wkład stronnictwa w kształtowanie programu politycznego i rozwój społeczno-gospodarczy kraju. W dyskusji najwięcej miejsca poświęcono zbliżającym się wyborom do Rad Narodowych. Zwrócono uwagę na nowe formuły demokratyczne wprowadzone do ordynacji. Podkreślano, że polityczny sens wyborów wykracza daleko poza sam akt powoływania nowych Rad Narodowych. Jest to sprawa przede wszystkim pogłębiania konsolidacji społecznej. W dyskusji mówiono także o sprawach mieszkaniowych, oświaty i wychowania, kultury i ochrony środowiska. Opowiedziano się za doskonaleniem zasad funkcjonowania drobnej wytwórczości.
W Słupsku, Warszawie i Białej Podlaskiej obradowały komitety wojewódzkie Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W Słupsku z udziałem Albina Siwaka oceniono realizację uchwały 9 Plenum Komitetu Centralnego w sprawie listów i skarg zgłaszanych do instancji partyjnych. W Warszawie omawiano w świetle postanowień Krajowej Konferencji Delegatów tegoroczne zadania gospodarcze. W obradach uczestniczył Kazimierz Barcikowski. Natomiast w Białej Podlaskiej tematem plenum były działania służące poprawie stanu bezpieczeństwa, ładu i porządku publicznego w regionie.
Z okazji 39. rocznicy wyzwolenia Trójmiasta dzisiaj na cmentarzu żołnierzy radzieckich w Gdańsku odbyło się uroczyste złożenie wieńców ku czci poległych wyzwolicieli tego miasta, żołnierzy radzieckich i polskich. Ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Związku Radzieckiego w Polsce Aleksander Aksjonow oraz zastępca członka Biura Politycznego, pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego Partii w Gdańsku Stanisław Bejger w obecności licznie przybyłych przedstawicieli organizacji społeczno-politycznych i mieszkańców Trójmiasta dokonali odsłonięcia pomnika Matek Żołnierzy Rosjanki i Polki autorstwa artysty rzeźbiarza Zygfryda Korpalskiego. Konsul generalny Związku Radzieckiego w Gdańsku Lew Bachramiejew z okazji tej uroczystości powiedział m.in.
Pragnę wyrazić naszą głęboką wdzięczność społeczeństwu i władzom miasta Gdańska za pamięć o żołnierzach radzieckich, którzy zginęli tu, na ziemi gdańskiej, wyzwalając polskie miasto i wsie spod jarzma hitlerowskiego.
Za ten wspaniały pomnik, stanowiący wyraz uczuć przyjaźni i braterstwa narodu polskiego do ludzi radzieckich.
Odsłonięty dzisiaj pomnik jest wyrazem wdzięczności dla matek żołnierzy i ich synów poległych za wolność Gdańska, a podkreśla to napis uwieczniony na płycie pomnika. Dwie ojczyzny, dwie matki, miłość i pamięć jedna.
Przewodniczący Światowej Federacji Związków Zawodowych Sándor Gáspár przebywał w Poznaniu. Odwiedził zakłady przemysłu metalowego imienia Cegielskiego, zapoznał się z warunkami pracy załogi oraz spotkał z aktywem związkowym i partyjnym. Sándor Gáspár złożył kwiaty pod pomnikiem bohaterów Armii Radzieckiej w poznańskiej Cytadeli.
Miejsce Pamięci Narodowej, Mauzoleum Męczeństwa na Radogoszczu. W przeddzień ucieczki z Łodzi w styczniu 1945 roku hitlerowscy zbrodniarze spalili żywcem w murach tej fabryki 2000 więźniów. Dziś po południu odbyła się tu pokojowa manifestacja młodzieży Polski i przedstawicieli organizacji młodzieżowych z różnych krajów świata. W manifestacji uczestniczyła delegacja socjalistycznej młodzieży robotniczej z Republiki Federalnej Niemiec, przebywająca w Polsce na zaproszenie Zarządu Głównego Socjalistycznego Związku Młodzieży Polskiej. Ci młodzi robotnicy w RFN walczą o prawo do pracy i o prawo do pokoju. Występują przeciwko rakietom śmierci w ich kraju, walczą o odprężenie i współpracę między narodami o różnych ustrojach. Zebrani wystosowali wspólny apel do narodów świata o porozumienie i pokój.
W Moskwie gości przewodniczący tymczasowej Wojskowej Rady Administracyjnej Etiopii Mengistu Haile Mariam. Na Kremlu przyjął go Konstantin Czernienko. Mengistu Haile Mariam wyraził wdzięczność za pomoc w rozwoju gospodarki etiopskiej i umacnianiu zdolności obronnych. Obaj politycy potępili agresywną i militarystyczną politykę Stanów Zjednoczonych. Problemy te omawiano także podczas rozmów etiopskiego gościa z szefem radzieckiej dyplomacji Andriejem Gromyką.
Waszyngton przyznał się do fiaska polityki restrykcji wobec Związku Radzieckiego i Polski.
Podsekretarz stanu Allen Wallis złożył w kongresie sprawozdanie administracji Reagana o stosunkach ekonomicznych Wschód-Zachód. Było ono wyłącznie próbą usprawiedliwienia restrykcji wobec ZSRR i Polski. Wallis starał się zapewnić, jakoby USA nie prowadziły wojny ekonomicznej przeciw państwom socjalistycznym i przyznał, że USA nie są w stanie podważyć ich gospodarki. Restrykcje przypisał on głównie obawom o bezpieczeństwo Zachodu, ale jego wystąpienie było w istocie deklaracją polityki wrogości. Według Wallisa trudno oszacować skuteczność sankcji wobec Polski, chociaż powołał się on z satysfakcją na sporządzoną w Warszawie ocenę strat poniesionych przez polską gospodarkę. W myśl znanej gry słów stwierdził on jednak przy tym, że ucierpiał rząd, a nie całe polskie społeczeństwo.
Mówiąc, że restrykcje kredytowe USA najbardziej komplikują Polsce normalizację stosunków finansowych z zagranicą, Wallis zapowiedział dalszą presję na cały Zachód, aby utrudnić kredytowanie handlu z państwami socjalistycznymi.
W Bejrucie i okolicach panuje spokój. Po raz pierwszy od dłuższego czasu zwalczające się ugrupowania w pełni respektowały porozumienie w sprawie zawieszenia broni. Ponownie zebrał się pod przewodnictwem prezydenta Dżemajela Komitet Wojskowo-Polityczny. Omawiano plan bezpieczeństwa w regionie stołecznym i pobliskich górach. Ostatnie oddziały francuskie opuściły dziś Bejrut. Ich pozycję zajęły libańskie siły bezpieczeństwa. Nie zanotowano żadnych incydentów.
Większość miast południowego Libanu okupowanego przez Izrael sparaliżował strajk powszechny. Zorganizowała go miejscowa ludność na znak protestu przeciwko okupacyjnemu terrorowi i akcjom pacyfikacyjnym.
W Chile nie ustają gwałtowne protesty przeciwko rządom junty Pinocheta. W Valparaiso, 140 km na północny wschód od stolicy, doszło do gwałtownych starć między studentami a policją. Studenci protestowali przeciwko zastrzeleniu 6 uczestników demonstracji, które odbyły się w ubiegły wtorek w Santiago. Oto pogrzeb 12-letniego chłopca i 15-letniej dziewczynki, którzy zginęli od kul reżimowej policji. Organizatorzy dnia protestu zostali skazani na 3-miesięczne zesłanie na pustynię Atacama.
W Nowym Jorku zbierze się Rada Bezpieczeństwa, aby rozpatrzyć skargę Nikaragui przeciwko Stanom Zjednoczonym, które nasilają wobec tego kraju działalność dywersyjną. Minister obrony Nikaragui Humberto Ortega udał się na czele delegacji wojskowej z wizytą do Związku Radzieckiego i Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. Przed odlotem oświadczył, że narastający terror ze strony Stanów Zjednoczonych zmusza Nikaraguę do podjęcia wszelkich możliwych kroków dla obrony niezależności.
Specjalny wysłannik prezydenta Reagana Harry Shlaudeman przybył do Hondurasu, gdzie trwają ostatnie przygotowania przed rozpoczynającymi się w niedzielę manewrami pod kryptonimem Grenadero 1. Shlaudeman odwiedzi również Gwatemalę, Salwador, Nikaraguę i Kostarykę.